Witam na moim kanale. Mam zegar, który wymaga odtworzenia srebrnej powierzchni wahadła i tarczy. Potrzebne więc będzie mi srebro. Postanowiłem odzyskać go z elektrośmieci. Poznałem dwie metody odzyskiwania srebra. Pierwsza to zmywanie srebra z elementów posrebrzanych. Mogą to być na przykład stare sztućce, misy i takie tam inne. Ja mam tory prądowe ze spalonych bezpieczników. Druga metoda będzie polegała na całkowitym rozpuszczeniu elementów srebrnych, na przykład srebra o niskiej próbie. Zastosuję ją do styku uszkodzonych przekaźników. Najpierw musimy je wyselekcjonować. Materiał wkładam do zlewki i zalewam wodą. Wodę wlałem po to, by reakcja nie była zbyt gwałtowna. Jak się okazało, był to błąd. Wlałem 150 ml kwasu siarkowego, a następnie 50 ml kwasu azotowego.
Parę znajomych będzie. To się to znam. Zresztą byliśmy też nawet. Że nie, no, nie, kilka osób, no, akurat będą, to będę znała.
Kwas siarkowy powinien być o wysokim stężeniu. Ja dysponowałem kwasem 40%, który został wykonany z elektrolitu akumulatorowego. Dodatkowe rozcieńczenie go wodą było błędem.
Proces się rozpoczyna. Musimy rozpuścić tylko srebro, które znajduje się na powierzchni elementów. Do drugiej zlewki wsypuję styki. Odrobinę wody i dodaję kwas azotowy. Wszystko się musi całkowicie rozpuścić. Po rozpuszczeniu styków czas przefiltrować płyn. Jednak najpierw muszę zgasić kwas, by nie zjadł mi papierowego filtra. Do jego zgaszenia użyłem kwasu aminosulfaminowego. Filtracja pomalutku trwa. Teraz mamy srebro i inne metale w płynie. Trzeba wytrącić srebro. Wkładam do środka miedziany przedmiot. Sprawdzam, czy coś się dzieje.
Powstaje srebrna gąbeczka. Po czasie sprawdzam czystym kawałkiem miedzi, czy jeszcze srebro się wytrąca. To już jest srebro, które trzeba jeszcze dobrze wypłukać. Odlewam ciecz i pozostawiam tam miedź na parę godzin. Resztę płukam w gorącej wodzie. A gdy woda już będzie czysta, można wysuszyć. To już jest gotowe srebro do przetopienia.
Wracamy do drugiej metody. Gdy stwierdzimy, że srebro już zeszło z elementów, odlewamy ciecz. Proszę pamiętać, że są to dwa aktywne kwasy. Elementy wyjęte płukam w ciepłej, dobrze osolonej wodzie. Powstaje biała chmurka. Ta biała chmurka to nic innego jak chlorek srebra. Do odlanych popłuczyn dodaję wodę z odrobiną kwasu solnego. Powinien się wytrącić chlorek srebra. Pozostawiam zlewkę na kilkadziesiąt minut, a następnie zlewam wszystko do wody z płukania elementów. Zabieliło się, to dobrze. Dodaję dla pewności jeszcze kwasu solnego. Jest efekt. Biały twarożek to właśnie chlorek srebra. Po umyciu chlorku, wypłukaniu z kwasów, trzeba to zamienić na srebro metaliczne. Można to pozostawić na słońcu lub pod lampą ultrafioletową, by chlorek zamienił się w metaliczne srebro. Jednak ta metoda, mimo że jest prosta, bardzo długo trwa i nie polecam jej. Sam sprawdziłem. Chlorek srebra jest materiałem światłoczułym i ta właściwość jest wykorzystywana, była i jest wykorzystywana do produkcji błon i klisz fotograficznych. Ja chlorek srebra przekształcę w czyste metaliczne srebro, może nie w czyste, ale w metaliczne srebro, używając odrobiny kwasu siarkowego i aluminium. Wkładam kawałek metalowego przedmiotu i dodaję troszeczkę kwasu siarkowego rozcieńczonego w wodzie.
Biały chlorek srebra zamienia się w czarne srebro, jednak zanieczyszczone glinem. By pozbyć się glinu, po wypłukaniu powstałego materiału dodaję kwas solny. Kwas solny rozpuści glin i zostaje nam czyste srebro. Ale mamy srebro z kwasem, więc by się pozbyć kwasu, musimy to wygotować, wypłukać w bardzo gorącej wody. Płuczemy do skutku kilka razy, by nie było śladu kwasu. Obie próbki pakuję do jednego tygielka. By wszystko się ładnie zmieściło, muszę troszkę to ubić. Pakuję tygielek do pieca. Temperaturę na piecu ustawiam na 1100 stopni Celsjusza. Srebro powinno się ładnie roztopić. Jego temperatura topnienia to 960 stopni. Mój piec też jest zrobiony samodzielnie przeze mnie, jednak nie powinien mieć z tym żadnego problemu. Testowałem go rozgrzewając do temperatury ponad 1200 stopni Celsjusza. Piec się grzeje, więc by nie tracić czasu, zajmę się unieszkodliwieniem kwasów. Muszę je jakoś zneutralizować. Użyję do tego wapna budowlanego. Takie wsypywanie nie jest dobrym rozwiązaniem. Lepiej wymieszać wapno z wodą w innym pojemniku, a następnie dodawać do mieszaniny kwasów, które chcemy zgasić, zneutralizować. U mnie powstało aż 5 litrów odpadu. Mam nadzieję, że srebro się już roztopiło. Czas otworzyć piec. Jest i srebro. Z ciekawości zważę, co mi się udało uzyskać. No, niecałe 13 gram. Wartość tego srebra to jakieś 50 zł. Jest to nieopłacalne, ale jednak mam satysfakcję, że zrobiłem to sam.